Iwona Tokarska, witam Państwa serdecznie, a moim gościem w kawiarence jest dziś wirtualnie pan burmistrz Hubert Ibrom, burmistrz Ujazdu oczywiście. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Panią, witam serdecznie Państwa.
Panie burmistrzu, jak ktoś chce zobaczyć piękne Boże Ciało, to wszyscy na Opolszczyźnie wiedzą, że musi wybrać się do gminy Ujazd. A kiedy będzie tak, że cały świat się o tym dowie?
Bezwzględnie musi się wybrać do gminy Ujazd, do parafii Klucz, do Klucza Zimnej Wódki i Olszowej, gdzie od ponad stu lat są układane przepiękne dywany kwietne na uroczystość Bożego Ciała. Wzdłuż głównych ulic, gdy jest prowadzona procesja, wzdłuż tych dywanów rzeczywiście zbierają się, zbiera się dużo osób, dużo turystów, które, którzy chcą zobaczyć rzeczywiście, jak można świętować tę piękną uroczystość. W ubiegłym roku, w marcu, nasze dywany kwietne znalazły się na polskiej liście prowadzonej przez Narodowy Instytut Dziedzictwa, na liście Ministerstwa Kultury i wspólnie z gminą Spycimierz z Łódzkiego, z województwa łódzkiego złożyliśmy aplikację, żeby nasze dywany kwietne znalazły się na światowej liście niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to w grudniu tego roku na dwudziestym trzecim Kongresie UNESCO w Paryżu dywany kwietne z parafii Klucz, z gminy Ujazd będą jako druga pozycja z Polski wpisane na listę UNESCO. Także to jest wydarzenie ogólnoświatowe. Teraz kulminacyjny punkt tych naszych uroczystości, czyli uroczystość Bożego Ciała. Szykujemy bardzo ładne wystawy, takie plenerowe, przenośne, związane z dywanami kwietnymi, które byśmy chcieli pokazywać w głównych miastach w Polsce, w Warszawie, w Krakowie, w Opolu między innymi. Także, także chcemy zrobić taką dużą akcję informacyjną, promocyjną naszych dywanów kwietnych. Także będzie się dużo działo, także już teraz serdecznie zapraszam w najbliższy czwartek na uroczystość Bożego Ciała, żeby zobaczyć na żywo te dywany kwietne, ale też w trakcie roku na pewno jeszcze dużo fajnych eventów będziemy organizować.
No właśnie, główne uroczystości Bożego Ciała z udziałem biskupa Andrzeja Czai w tym roku w Ujeździe, a dokładnie w Olszowej.
Zgadza się. O godzinie czternastej jest msza, której będzie przewodniczyć biskup opolski Andrzej Czaja. Po mszy, czy jedną z elementów mszy procesja wzdłuż pięknych dywanów kwietnych. Także, także to jest taki punkt kulminacyjny tych naszych uroczystości.
Zazwyczaj mieszkańcy Olszowej od godziny około jedenastej trzydzieści już gromadzą się, żeby układać te dywany kwietne, także warto przyjechać trochę wcześniej, żeby zobaczyć rzeczywiście, jak, jak, z jaką pietą tak naprawdę te dywany kwietne są układane. I już teraz tak naprawdę widzimy na terenie całej gminy Ujazd trwa zryw społeczny związany z zbieraniem kwiatów.
Znikają wszystkie okoliczne kwiaty. <laughs>
Tak, tak, ze zbieraniem kwiatów, wszystkie kwiaty są tutaj zbierane i będą one układane już w parę godzin przed mszą w czwartek, także warto przyjechać, warto odwiedzić Olszową, ale warto też odwiedzić inne miejscowości, Zimną Wódkę i Klucz.
No właśnie, a czy w każdej z tych miejscowości te dywany wyglądają identycznie, czy raczej co miejscowość to inne obyczaje i inne wzory?
Tak naprawdę główny schemat jest podobny, czyli skupiamy się na kwiatkach. Boże Ciało to jest oczywista oczywistość, jest w jeden dzień dany w roku i w ten dzień są konkretne kwiatki, które można wykorzystać. Jeśli chodzi o samą inwencję tak naprawdę tworzenia tych dywanów kwietnych, to ona jest tyle, ilu jest ludzi, tyle jest wzorów tych kwiatków, które można ułożyć. I te, te dywany są różne w różnych miejscowościach. Są co prawda różnice, jeśli chodzi o podłoża, bo niekiedy są, jest paproć, niekiedy jest piasek. To w zależności od miejscowości, czy jest jakby ta, ta podstawa. Ale jeśli chodzi o same kwiaty, to tak naprawdę inwencja jest yy, nawet w poszczególnych miejscowościach różna. Na początku danego dywanu może być taki wzór, a kończyć się innym zupełnie wzorem. Także, także jest to naprawdę bardzo ciekawe. Nie jest to absolutnie monotonne i rzeczywiście wydaje mi się, że no, tutaj bardzo duży talent artystyczny oczywiście przewodzą wszystkie panie w danych miejscowościach, ale też panowie mają swoje elementy, które gdzieś tam mogą wspomóc i to jest taka kooperacja wielopokoleniowa, bo od najstarszych mieszkańców, od naszych omów i ołków do wnuków, którzy też układają, przynoszą kwiaty i rzeczywiście to jest taka fajna rodzinna tradycja kultywowana, tak jak powiedziałem, od ponad stu lat w parafii Klucz.
A czy kiedykolwiek mierzono te dywany? Ile one mogą mieć na przykład kilometrów?
Ha, akurat te trzy miejscowości, Klucz, Olszowa, Zimna Wódka, te dywany mają około może sześćset siedemset metrów, także w sumie to jest no, półtorej kilometra, można powiedzieć. To jest też ym, tradycyjnie związane z tym, że są różne trasy jakby maszerowania, różne trasy procesji. I w Zimnej Wódce mówi się, że albo się idzie na wschodnią, albo na zachodnią część miejscowości Zimnej Wódki, także co dwa lata jakby jest zmiana, co, co, co roku jest zmiana trasy, ale zazwyczaj odbywa się to na głównych drogach. Także, także rodziny są zaangażowane zazwyczaj te same w układanie. Oczywiście jest taka też fajna pomoc jakby tutaj sołecka, że sąsiedzi, którzy nie mają, bo dywany układają rodziny, których domostwo graniczy bezpośrednio z drogą. Ale jest dużo domów, które nie graniczą z drogą, z trasą przy marszu procesji, ale też angażują się w pomoc, czy zbierają kwiatki, czy układają kwiaty. Także jest taka fajna sąsiedzka inicjatywa, taka, taka, taka inicjatywa społeczna, która jest raz w roku bardzo mocno upamiętniona przez dywany kwietne.
Jest w gminie Ujazd wielkie poruszenie. Tutaj na razie stawiamy kropkę, to koniec pierwszej części naszej rozmowy. Za chwilę wracamy do Państwa w drugiej części naszego spotkania.